Quick House Nieruchomości Paweł Druszcz to nowa firma na koneckim rynku zajmująca się obrotem nieruchomości. Quick House posiada bogatą ofertę. Pośrednictwo w obrocie nieruchomościami to główny obszar działalności przedsiębiorstwa. Specjaliści zapewniają pełne wsparcie od przygotowania nieruchomości przez jej odpowiednią promocję po finalizację usługi. Firma zajmuje się zarówno sprzedażą, kupnem, jak i wynajmem mieszkań, domów, lokali biurowych, przestrzeni magazynowych, a także sprzedażą działek budowlanych i rolnych. Quick House Nieruchomości, ulica Fabryczna pięć Końskie, biuro małpa quick house nieruchomości kropka p l, zadzwoń siedem dwa dwa zero dwanaście zero zero dwa, w w w kropka quick house nieruchomości kropka p l. W listopadzie doszło do kilku kolizji na skrzyżowaniu w pobliżu marketu Kaufland w Końskich. Po nich powróciła dyskusja o tym, czy skrzyżowanie należy przebudować na rondo lub postawić tam sygnalizację świetlną. Zarząd Powiatu Koneckiego wspólnie z Zarządem Dróg Powiatowych proponują w tym miejscu inne rozwiązanie – wyłączenie jednego z pasów ruchu.
Zarząd podjął decyzję o zastosowaniu rozwiązania w miarę mało kosztowne, mniej kosztownego dotyczącego tego skrzyżowania ulicy Armii Krajowej, Lipowej, Wojska Polskiego i Mostowej. Były dwie, brane pod uwagę dwie propozycje dotyczące lokalizacji wyniesionych przejść dla pieszych w ciągu ulicy Armii Krajowej. Jednak to z, nie, nie, nie uzyskało pozytywnej aprobaty. Natomiast zostanie zastosowane rozwiązanie polegające na zamontowaniu na wlocie ulicy Mostowej wygrodzenia w postaci barier liniowych powodujących wyłączenie jednego pasa ruchu i zmuszenie użytkowników drogi do omijania przeszkody i bezpieczniejszego wjeżdżania na skrzyżowanie.
Jak udało nam się nieoficjalnie ustalić, koszty tej zmiany będą oscylować w pobliżu trzydziestu tysięcy złotych. Prace mają zostać wykonane w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.